Halo, halo, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Szajowsky, a to nie jest ani Baldur, ani Wiedźmin, ani jeszcze The Outer. Bardzo miło mi was przywitać w Systemic War. Y, Gra jest na razie w fazie demo, w fazie beta testów, tak to można nazwać. Y, Grę możecie pobrać na Steamie y, i rozegrać sobie tutaj jakieś potyczki. Również możecie sobie rozegrać kampanię polską chyba, tak? Nie wiem, nie zagłębiałem się jeszcze do końca. W ogóle co to jest? Co, co ja tu robię? Co to jest? Systemic War jest grą R T S i Grand Strategy połączone, czyli taki, to tak jakbyście mieli Hoja albo Europkę, tylko że w momencie, w którym są bitwy, przechodzicie do okna bitwy i sterujecie jednostkami, więc fajne, naprawdę fajne. Mimo że ja jakimś wielkim fanem Grand Strategy nie, znaczy fanem może i jestem, ale ja nie umiem w nie grać po prostu, jestem chyba trochę za głupi albo no nie wiem, uwielbiam Europkę, ale zawsze kończyło się to na dodawaniu rzeczy kodami i po prostu malowania świata na swój kolor i nie do końca wiedziałem, co się dzieje. Z takich jeszcze informacji na sam początek, jeżeli chcecie przetestować grę, to tak jak mówiłem, jest ona do pobrania i podczas grania możecie zgłaszać błędy do, do twórców gry na ich Discordzie. Gra jest polska, gra wyświetliła mi się na TikToku, jakieś tam reklamy jej i bardzo dużo osób w komentarzach cisnęło głównego tego twórcę tej gry, że nawet nie do końca się zagłębiałem, ale tu jest jakaś kontrowersja. Ale nie o kontrowersję nam chodzi, nam chodzi o grę. Yy, oficjalna data premiery jest chyba na czwarty kwartał dwa tysiące dwudziesty szósty bodajże. Yy, I nie wiem, co jeszcze mogę powiedzieć. Yy, gramy jako dowódca, tworzymy. I w tym odcinku chciałbym razem z wami yy, rozegrać sobie jakąś potyczkę. Tutorial, tutorial. Yy, poradnik, tutorial yy, już rozegrałem, żeby wiedzieć co i jak. Yy, zastrzegam sobie prawo, że najprawdopodobniej to, co zaraz zobaczycie, jest totalnym wylewem z mojej strony, ale tak jak mówię, chcę wam pokazać. Yy, mamy do mapy Braniewo, Raczki, Pilica i Żerań chyba. Tak, tak to bym nazwał, a nie Zerań. Zeran. Dobra. Yy, wybierzmy sobie którąś, na przykład dzisiaj nie wiem, Pilica może być. Yy, jeżeli wam się odcinek spodoba, będę mógł nagrać też i Braniewo, i Raczki, i, i ten Żerań cały. Yy, co my tutaj mamy? Aktywny dowódca, pasywny dowódca. Yy, aktywny, nie ma co.
The crossing at the Pilica River is a Key strategic point in the defense of Warsaw.
I teraz pytanie, czy wy widzicie te napisy?
If we allow the enemy to break through, they will be able to cut off the capital from the south.
Bo ja je widzę, ale nagrywam to drugi raz i wstępniak, który jest tak poglądowo, to wiem, że on się nie nagrywa.
Our first objective is to hold Ostrówek, a small town through which the main road in this sector runs. The next objective is to drive the Russians beyond the Pilica and secure a bridgehead on its southern bank. The enemy has already deployed additional river crossings, expanding their possible axes of attack and complicating our defense.
Aha, czyli musimy się tu bronić.
Holding this line is absolutely vital to the entire war effort.
Dobra.
Begin preparations for battle immediately.
Dobra, dobra. Przeprawa przez Pilicę to kluczowy punkt naszego wysiłku wojennego. Jeżeli wróg przejmie kontrolę nad okolicznymi miejscowościami, zyska swobodę manewru dużymi siłami na południe od Warszawy. To postawi stolicę w poważnym zagrożeniu. Coś tam, coś tam. Mam nadzieję, że widzieliście te napisy. I ja już widzę pierwsze błędy. Tutaj jakieś... O cholera, tak, to ewidentnie do tych budynków się... No nic. Dobra, co my tu mamy? Czyli musimy ich zatrzymać, Rosjanów, bo tak jak tutaj gramy Pola- Polakami, nacją polską, w pełnej wersji gry będzie ich znacznie więcej. Zobaczymy, co tu mamy. Ostrówek. A tu coś jest? Jakaś nazwa czegoś? Też jakaś wiocha. Przepraszam, jeżeli ktoś tam mieszka i właśnie czuje się obra- o- obrażony, oskarżony. Dobrze, zaczynamy w Ostrówku. Tutaj mamy nasz punkt yy, tworzenia jednostek i B W P Borsuk <laughs> z Mechole. Dobra, weźmy sobie B W P yy, z drużyną piechoty. Walnijmy. Oj, jak to się robiło? Przed chwilą to... Nie, chcę... Anuluj. Tak. O. Bęk.
Jednostka gotowa.
Jedna jednostka.
Jednostka gotowa. Jednostka gotowa.
Druga.
Jednostka gotowa.
Trzecia. Okej. Yy. I wy...
Czekam na rozkazy.
Tak, tutaj ewidentnie coś yy, nie idzie tak jak powinno.
Gotowi do akcji.
Drużyna Mikro Uław. Yy, z jakichś dwóch ziutków. Żbik. Yy, Okej, to jest, dziwne rzeczy się tworzą. Yy, walnijmy sobie kilka żbików.
Jednostka gotowa. Jednostka gotowa. Jednostka gotowa.
Coś takiego, pięknie. A, bo ja mam te punkty całe. Yy, no i drużynę piechoty.
Jednostka gotowa.
Może być. Dobra. W tym momencie tutaj mamy jeszcze coś takiego jak taki radar. To się nazywa jednostka logistyczna tylko.
Dowódco?
Ale to nam po... A, bo to jest tak, to jest jednostka logistyczna. Już się zaczynam gubić, bo mamy jeszcze coś takiego jak radar. Tylko ja tego radaru chyba nie mogłem tutaj zrobić, prawda? Czy mogłem i zepsułem? Tak, mogłem. Mogłem dużo fajnych rzeczy zrobić, ale zrobiłem wszystko na jednostkach pierwszego poziomu. Tutaj jest, to jest Breń dwa. I on robi coś takiego, że sobie go gdzieś stawiamy i on skanuje, on będzie myślał i wynajdywał nam jednostki. Ty, kolego,
Dowódco?
E, tu by się przydało. Tu mamy jeden punkt, więc ty na pewno przejedziesz mi gdzieś
Potwierdzam. Kierunek potwierdzony.
tu.
Potwierdzam.
Albo nawet...
W drodze. Działamy.
Tak. Trochę dziwnie to działa. Coś się z-, rozjechało z grą. Ewidentnie, bo to lata. Nie powinno. No ale mówię, tak jak, tak jak mówiłem, jest to wersja demonstracyjna. E, wy, koledzy, wszyscy te jednostki e, po tu, tu, tu.
Rozkazy?
Zajmiemy sobie to. Więc po-, pojawcie się tutaj.
Zrozumiano.
E, wy tymi B W P-ami z oddziałami mikro e, pojawicie mi się tutaj.
Gotowi do akcji. Wykonuję.
E, a ten jeden oddział profilaktycznie, bo tu jest ostrówek, e, jak ja bym go rozmieścił? W jakimś budynku może, co?
Przemieszczam się.
O tu.
Wykonuję rozkaz.
Pięknie. E, bo jak kliknę sobie C, o widzicie, mamy coś takiego pod C i mogę sobie sprawdzać, jakie, jakie mają je-, jednostki pole widzenia. No te w lesie mają gówniany, tutaj przez budynki mamy również możliwość zobaczenia, jak daleko dostrzelą. No jest to super, podoba mi się straszliwie. <laughs> Jaram się nawet, nie wiem dlaczego aż tak bardzo. Nie do końca wiem, co ta jednostka... A to są te. Dobra, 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 wszystko wiem. To wejdźcie też tutaj.
Naprzód.
Czy on schował tego B W P do garażu? Na to wychodzi. Okej, okej. Okay. Czy chcemy już zaczynać bitwę?
Oddział w gotowości.
Wy zajmiecie mi ten punkt tu.
Ruszamy.
Gdzie są te nielegalne przeprawy? Tutaj. Ym,
Tak jest, dowódco.
tak więc wy... Jak ja mam to przejąć? A, chyba ten budynek po prostu.
Zajmuję pozycję.
Więc wejdziecie tu.
Czekamy na polecenia.
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, bo tutaj jest jakiś most. To jest tylko ten most. O, czy ja się będę bronił tylko z jednej strony? Spróbujmy.
W drodze.
Najwyżej to wyjdzie tragicznie, ale kliknijmy rozpocznij bitwę i niech się dzieje wola nieba.
Zrozumiano, dowódco.
Z nią się zawsze zgadzać trzeba. Jednostki już zaczynają wjeżdżać do, do wioski. Ci tutaj też. Idealnie, pięknie. Ja zaraz ich wypakuję z tych rosomaków, z tych B W P-ów. E, tylko niech oni mi szybko wjadą. Ci się tutaj kitrają, tak? Tak. E,
Zgłaszam się. Kierunek potwierdzony.
Gdzie oni są?
Przyjąłem.
Okej. To
Zrozumiano.
Sektor zabezpieczony.
dziwne rzeczy. Który sektor zabezpieczony? Idealnie.
Gotowi do akcji.
E, to zabezpiecz mi... Nie. Idziemy tu. Rush.
Ruszamy.
Szybciutko. E, proszę mi zabezpieczyć ten sektor.
Przyjąłem.
Trzeba będzie zniszczyć to. Albo przejąć. Nie wiem jeszcze. E, boję się też, że oni tędy mogą chcieć e, wyjechać. I to by było w sumie... No to będziemy ich stąd ostrzeliwać najwyżej. E, czy ja mogę tym? Ostrzał nie mogę. O, zaczyna się. Zaczyna się. Eee, jaram się. Nie wiem czemu, ale się bardzo jaram.
Zgłaszam się.
Eee, to wejdźcie mi tutaj jakoś, co?
Przeciwnik przejął sektor.
Zrozumiano, dowódco.
Co przejął sektor? Zabrać im ten sektor. Eee,
Jednostka przeciwnika zniszczona.
Rozkazy?
ten, e, podjedź mi tutaj.
Działamy. Na rozkaz.
Ty, podjedź mi tu. Aha, dobra, jest ich tutaj sporo. Eee, jakiś moździerz, cholera. Czy ja mogę za- zatrzymać grę?
Wrogi ostrzał artyleryjski.
Tak. Gra się zatrzymała. To bardzo dobrze. E, bardzo dobrze, że umiem tak zrobić.
Oddział w gotowości.
E, przejdź mi tutaj, stwórz rozstawienia tu. Co tu się dzieje? Nie tam. Kolego.
Tak jest, dowódco.
E, stwórz mi tu. Dobra.
Transporter utracony.
Jak to transpo... Czym on we mnie strzelił? What the shit? I to dwa na raz? Koledzy. E, e. Wiecie co? Pocisk powietrze, powietrze. Znaczy, e, nie. To jest pocisk chyba powietrze, ziemia bardziej. E, proszę walnąć mi go tutaj. A tym... Tutaj jest... E, o, co to jest? To jest przeciwlotnicze jakieś gówno. E, to nie. Ale zmasakrujmy im ten most. Jeden chociaż. Czy dwa? Dobra, dwa. E, żeby... Ale na razie ten. E, I proszę mi tutaj, gdzie ja mogę tworzyć jednostki. Tutaj mogę tworzyć jednostki. E, T siedemdziesiąt dwa, niech będzie. E, I do tego trochę drużyny piechoty. Bęk. Oni sobie to tworzą. A teraz tutaj będziemy atakować.
Przeciwnik przejął sektor.
Czy coś się stanie?
Myślałem, że ten most się zepsuje. O!
Jednostka przeciwnika zniszczona.
Most padł.
Sektor zabezpieczony.
Idealnie. Yy, w takim razie ty, kolego, yy, wyładuj jednostkę tutaj.
Czekam na rozkazy. Tak jest.
Szybko. Yy, co my tu mamy?
Czekamy na polecenia.
Wypuść mikro. Yy,
Gotowi do akcji.
tu.
Jednostka gotowa.
Czekam na rozkazy.
A ty schowaj się w tym lesie.
Zrozumiano, dowódco.
Czy oni to przejmą?
Sektor zabezpieczony.
Dobra, sektor zabezpieczony. Yy, tak, oni już wchodzą tędy. Cholera. Yy, to w takim razie... Gdzie jest nasz czołg?
Zgłaszam się.
Yy, czołg.
Tak jest. Dowódco?
Na front. Prosto na front. Tutaj mi wiedź.
Ruszamy?
Ojejku, to się zaraz źle skończy, tak coś czuję. A ty mi...
Zgłaszam się.
Yy, ja bym sobie tutaj zrobił jakąś ostateczną... Proszę mi zabezpieczyć ten budynek. Jakby oni te, już tutaj parli.
Wrogi ostrzał artyleryjski.
Na co? <gasps> Spierdzielamy!
Czekamy na polecenia.
Uciekaj! Uciekaj! O!
Jednostka się wycofuje.
Ale dlaczego...
Jednostka rozpoznawcza utracona.
No i zajebiście.
Oddział w gotowości.
Mm. Czemu oni tym mostem jeszcze mogą przejść? Przepraszam bardzo. Eee... Pociski. Do końca rozumiem. Walnijmy w to. No i tu walnijmy, nie? Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Jednostka przeciwnika zniszczona.
Bardzo ładnie. Tylko czy on to teraz zniszczył ten most, czy nie? Czy on będzie taki... Dobra. Tutaj się z tymi strzelają. Tu mam za dużo jednostek, ogólnie.
Czekamy na polecenia.
Yy, wyładuj jednostkę.
Wykonuję rozkaz.
Yy, ty też wyładuj jednostkę. I ty również wyładuj mi jednostkę, proszę, gdzieś tutaj.
Dowódco? Przyjąłem.
U! Strzelają, chłopaki.
Jednostka przeciwnika zniszczona.
Yy, I teraz tak, tym rosomakiem schowaj się gdzieś.
Tak jest.
Śmigłowce. O, szlak.
Czekam na rozkaz.
A ja nie mam nic przeciwlotniczego. Damn, damn, damn. E, lekka lipa, można by rzec. Niech oni to powstawią, a ty...
Na rozkaz.
Tu.
Przemieszczam się.
Dobra.
To będzie ciężka bitwa, <laughs> bo ja nie wiem, co się dzieje. Hmm.
Tak jest, dowódco.
Schowaj mi się w tym budynku.
Zajmuję pozycję. Rozkazy?
Ty... Czemu ja tego nie mogę przejąć, co?
Kierunek potwierdzony.
Chyba tak muszę zrobić. Yy, tym B W P-em.
Na rozkaz.
Dobra, ty się tu przemieszczasz, ty się tam przemieszczasz, a ty przemieść mi się gdzieś tutaj w ten lasek.
Czekamy na polecenia. Zgłaszam się. Przyjąłem.
Yy, wy...
Oddział w gotowości.
Dobra, wy się tu ruszacie.
Czekamy na polecenia.
Wy też. A wy się nie ruszacie, więc wy się schowacie gdzieś tutaj.
Gotowi do akcji. Zajmuję pozycję.
O! O, szlak! Ja nic nie mogę z tym zrobić? O, słodki Boże. To ten śmigłowiec...
Jednostka się wycofuje.
To ten je... Hmm. Czuję się lekko oszukany. Ale tylko lekko. Tak, oni mi tutaj przejmują wszystko po kolei jak leci.
Jednostka gotowa.
Niedobrze. Jednostka gotowa.
Zgłaszam się.
To ty... Atak, nie atak, ale jakbyś mi mógł podjechać gdzieś tutaj?
Potwierdzam.
Ale może nie główną drogą, co?
Zrozumiano.
Mógłbyś to robić trochę dyskretniej?
Naprzód. Działamy.
O, o, o to jest dyskretne, dyskretny ruch z twojej strony.
Wykonuję rozkaz.
Bardzo mi się to podoba. Yy, czy ja mogę kogoś walka elektronicznej? Nie. Przeciwpancerne, moździerzy, P W P. Przeciwpancerna. Trochę przeciwpancernych na pewno się, na pewno się przyda.
Jednostka się wycofuje.
Tak, oni tu...
Oddział w gotowości. Działamy.
Nie trafisz w to, nie trafisz. Dobra. Chowaj się do lasu, co?
Sektor zabezpieczony.
Kierunek potwierdzony.
Sektor zabezpieczony. No to ty tym czołgiem jedź dalej, do przodu, nie?
Czekam na rozkazy.
Jeden czołg na pewno sobie da radę.
Na rozkaz!
On tutaj zaraz wjedzie, zniszcz jednostki. To jakiś czas mi leci.
Przeciwnik przejął sektor. Jednostka gotowa.
Nie do końca wiem, o co chodzi.
Jednostka się wycofuje.
Chyba muszę wytrzymać tyle. Po prostu, żeby mi nie przejęli. Tak, a oni tamtędy ewidentnie
Dowódco?
przeciwpancerne jednostki.
Jednostka gotowa.
Proszę mi tutaj. Yy,
Dowódco?
Sektor zabezpieczony.
wy wejdźcie mi do, do tego budynku.
Przyjąłem.
Niech będzie.
Jednostka gotowa.
Gotowi do akcji.
A ty Tutaj.
Zajmuję pozycję. Rozkazy? Zrozumiano, dowódco.
No.
Czekam na rozkazy.
Jednostka gotowa.
Jak ty masz tam wejść?
Czekamy na polecenia.
<laughs> Coś mi tu nie gra. Dobra, artyleria by się jakaś przydała. Um, wraca. <laughs> On wraca. Dobra. O. Proszę mi rozjechać te mosty. Mam nadzieję, że to się opłaci. Dobra, ten most już tak zaraz padnie. Ten już padł. Nie wiem, czy ja dobrze robię, że je niszczę, nie? Utrzymaj kontrolę nad ostrówkiem. No ostrówek jest cały czas nasz.
Przeciwnik przejął sektor.
Tak i...
Oddział w gotowości.
Cholera. On jest gdzieś...
Tak jest.
Tutaj. Tutaj już są gdzieś wrogowie. O...
Gotowi do akcji.
Cofnij mi tym rosomakiem gdzieś tu.
Wrogi ostrzał artyleryjski.
Zrozumiano.
Czy on tak?
Strefa rozstawienia utracona.
Gotowi do akcji.
Weź go zaatakuj.
Ruszamy?
Nie, to stój gdzieś tu w takim razie, bo...
Dowódco? Naprzód.
Yy...
Działamy. Tak jest.
Dobra. Yy... Artyleria. Przyda się? Czy się nie przyda? Dobra, on ich tutaj...
Jednostka przeciwnika zniszczona.
Powinien ich rozjechać. Dawaj, strzelaj. Teraz, szybko. Bęk. O! Bardzo ładnie.
Jednostka przeciwnika zniszczona.
Czekam na rozkaz.
Ten powinien...
Jednostka się wycofuje.
Jednostka się wycofuje. Idealnie. Co w ciebie strzela? Bo nie do końca rozumiem.
Dowódco?
O, przejmij mi ten punkt.
Zrozumiano.
Czołgi są O P, już to widzę. Wy. Tutaj są zajęte domki.
Naprzód.
Wejdźcie mi tu. A czy ja mogę więcej czołgów? Mogę, ale mogę też na przykład Leopard. Nie, mogę <laughs> śmigłowce. I jeden samolot, yy, czołg. Mhm. Podoba się to dla mnie. On przejmie ten punkt.
Jednostka się wycofuje.
Co?
Na rozkaz.
Czemu ona się wycofuje? Ta też się wycofuje, cholera. Yy, no to stracimy kontrolę nad tym punktem.
Jednostka gotowa.
Jednostka gotowa? Jaka? Mamy śmigłoter.
Rozkazy?
Tym śmigłoterem poleć mi tutaj.
Zajmuję pozycję.
Oni tutaj ewidentnie mają w dupie to.
Sektor zabezpieczony.
Czy ja mogę ten most zniszczyć? Tak na wieki wieków, amen.
Przyjęte.
Tak, żeby on się już, wiecie, przestał istnieć.
Jednostka gotowa.
Nie. To jest maks możliwości. W sumie miałem nadzieję, że trochę lepiej to wyjdzie. <laughs> Jak mam być szczery. Tutaj przejęte. Tu ładnie przejęte. Ci się wycofują, cholera. Tu mam jakiś oddział, który nie wiem, co on w ogóle robi. Eee, napraw uszkodzoną jednostkę w strefie rozmieszczenia o poziomie nad... Nie, żartowałem, żartowałem. Eee, wejdźcie mi do tego domku. Albo nie. Wejdźcie mi do tego domku.
Wykonuję rozkaz.
Tak, będziesz stąd widział punkt. Ładnie. Wy widzicie punkt? Nie widzicie. Cholera.
Tak jest, dowódco.
Yy, rozmieść mi tutaj mi.
Zajmuję pozycję. Zrozumiano.
Wyrzuć tych ludzi. Yy,
Rozkazy?
ciebie tutaj.
Naprzód.
Przeciwlotnicze. A tutaj sobie lata śmigłoterek.
Rozkazy?
Czy ja mogę śmigłoterkiem przejąć, czy nie mogę? Flary. Albo on zbiera jednostki i mnie nie atakuje i ja zaraz będę miał lipę straszną. O, szlak!
Jednostka się wycofuje.
O, damn! Skąd oni strzelają? Rozwalmy ten most. Nie wiem, może to ich chociaż spowolni. <clears throat> Nie wiem, mam nadzieję, że to chociaż ich spowalnia. E, nie mają żadnych dodatkowych mostów. Zniszcz dwadzieścia jednostek wroga. No na razie to idzie mi to jak krew z dupy. <laughs> Jak mam być szczery. E, co my tu jeszcze mamy? Leopardy. Dobra.
Jednostka przeciwnika zniszczona.
Czołgi. I robimy desant po prostu. Czy to może do niego strzelać? Nie. Tu jest mój.
Czekam na rozkaz.
Jednostka się wycofuje.
Um. Czy mogą go w końcu zestrzelić? Samobieżny... Potrzebuję więcej chyba dział przeciwlotniczych.
Na rozkaz.
Jednostka gotowa.
Tak jest, dowódco. Oddział w gotowości.
On sobie jedzie tutaj. Dosyć dziwną drogą, ale niech będzie.
Tak jest, dowódco.
Eee, ty mi tutaj.
Tak jest, dowódco.
A ty tym śmigłowcem to przyjedź tu, bo oni ewidentnie kochają to miejsce. Namiętnie. O proszę! Nadupcaj go, nadupcaj.
Jednostka gotowa.
Na rozkaz.
Tu, atakuj go. O, szlak! To ich tu sporo. To trzeba tutaj... E, dobra. Już, już wiem, gdzie są. Może się stamtąd za szybko nie ruszą.
Czekam na rozkaz.
Tym czołgiem jedziesz tu. Pojawiły się czołgi.
Jednostka przeciwnika zniszczona.
Na rozkaz.
Jeden czołg. Nie, więcej czołgów.
Jednostka gotowa.
Na rozkaz.
Trzy czołgi.
Jednostka przeciwnika zniszczona.
Yy, wiecie, co mi się przyda? Te przeciwlotnicze. Czołgi tu.
Rozkazy? Oddział w gotowości.
Wszystkie.
Jednostka się wycofuje.
Ile jeszcze czołgów zostało? Dwa. Yy, to wy, jako yy, dywizjon...
Rozkaz. Tak jest, dowódco.
O, szlak.
Jednostka gotowa. Jednostka przeciwnika zniszczona.
Kierunek potwierdzony.
Jedziemy tu. No nie! Obsrane gówno.
Gotowi do akcji.
Atakuj go.
Wykonuję rozkaz.
Atakuj go. Strzelaj w niego. Pif paf. Zobaczymy, czy to coś da. <laughs> Jak go goni! Dobra, cofaj. Żartowałem, żartowałem. O!
Śmigłowiec utracony. Jednostka gotowa.
A tu jest kolejny śmigłowy. Ja pierdolę.
Jednostka się wycofuje.
Czekam na rozkazy. Potwierdzam.
Dobra, to ja muszę jeszcze dziesięć jednostek zniszczyć, cholera.
Czołg utracony.
Czołg utracony. Zajebiście, podoba się mnie to. Eee, wiecie co? Tą dywizję z Mecholi schowamy sobie w lesie, ale może nie w tym lesie.
Przemieszczam się.
Tylko w tym.
Potwierdzam.
Jednostka gotowa.
O, śmigłowiec. Ale to nie nasz. <laughs> Całe szczęście. Eee, co my tu mamy? Przeciwlotnicze gówno.
Dowódco.
Przeciwlotnicze gówno.
W drodze. W drodze.
Niech sobie stanie tutaj.
Przyjąłem.
Czy ja mogę więcej przeciwlotniczych główienek? Mogę, proszę mi je dać. One się tu przydadzą, bo mnie maltretuje tymi śmigłowcami.
Jednostka gotowa.
Zgłaszam się.
Hmm. I gdzie teraz? Ciekawe, czy oni tu nadal są. Jak są, to to się może przydać. Chociaż wątpię. Raczej już stamtąd wybyli. No właśnie.
Wrogi ostrzał artyleryjski.
Aj, jajku.
Jednostka gotowa. Jednostka się wycofuje.
Która jednostka się wycofuje? Strzelajcie do nich! O!
Czołg utracony.
No, nie jest to chyba naj, <laughs> naj, najlepsze, co robię.
Jednostka się wycofuje. Czołg utracony.
Czołg utracony. No, pole bitwy <laughs> byłbym głównie... O, shit! O,
Jednostka się wycofuje.
Dowódco?
tutaj mi proszę.
Zajmuję pozycję.
Ty tutaj.
Przemieszczam się.
Czołg utracony.
A ty tutaj.
W drodze.
Nie, jeden tylko. Ty tutaj.
Czekamy na polecenia. Kierunek potwierdzony.
Um. Tutaj ten B W z tymi czołgami sobie będzie siedział grzecznie. Za minutę skończy mi się czas i nie wiem, o co chodzi. Jest gotowy do walki.
Rozkazy?
To wy też tutaj.
Zrozumiano, dowódco.
Z tą przeciwlotniczą obroną. Aha.
Atakuję cel!
Dobra, e, o, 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 o. Ja tu nie mam jednostek praktycznie.
Jednostka przeciwnika zniszczona.
O, szlak by to. Walnij tu.
Zadanie ogniowe przyjęte.
Trafi czy nie trafi? Bęk.
Jednostka przeciwnika zniszczona.
Trafił. Idealnie.
Przeciwnik przejął sektor.
Który sektor przejął? Ten. Eee,
Czekamy na polecenia.
cele główne się zepsuły. I co ja teraz mam zrobić? To koniec gry? Przegrana. No ale nie przejęli Ostrówka. <laughs> O. No i, <laughs> i co ja teraz mam zrobić ze sobą? Yy, mam mniej? Nie, no wydaje mi się, że lepiej mi poszło. Transporty, piechoty. Tunguska obsrana. Ile on miał tych śmigłowców? A nie, to są... Z... <laughs> Ja mu nie zestrzeliłem ani jednego śmigłowca? <laughs> Czyli to był mój śmigłowiec. No nic. Yy, kontynuujmy. Yy, no więc tak. Tak właśnie wygląda Systemic War. Yy, odcinek mocno poglądowy, takie moje po prostu pierdolenie do mikrofonu. Jeżeli chcecie jakieś yy, bardziej obszerne materiały z tej gry, to na pewno nie u mnie. Jest chyba kanał, on się nazywa Stary Dziad. I on tam ma pięciogodzinny materiał z, z kampanii. Yy, tutaj proszę bardzo, kampania polską od dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Więc jeżeli chcecie coś takiego zobaczyć, to zapraszam do niego. Yy, postaram się znaleźć ten jego odcinek i wrzucić wam w sekcji komentarzy. A jeżeli wy byście chcieli zobaczyć też inne, oj, inne potyczki, <laughs> Pilica nam nie wyszła, to może Braniewo, Raczki albo Żerań. Może tam nam uda się trochę lepiej jakby to kontrolować grunt. No zobaczymy. Dajcie znać w sekcji komentarzy. Ja się z wami żegnam i przypominam jeszcze, a ważne, gra jest do pobrania na Steamie. I chyba tyle. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Cześć.